Początkowo ona miała mieć inny tytuł zupełnie, ta książka. Jak się zgłosił do mnie wydawca, to miał taki pomysł, żeby zrobić y, ostatnie wypadki, ostatnie zgony pod tytułem Seryjny samobójca. Jak zaczęłam badać tą sprawę, to ja mówię tak, że ja się, znaczy jak już rozmawiałam z wydawcą, to powiedziałam, że ja bym to rozszerzyła jednak o całą trzecią R P, bo tych dziwnych zgonów było bardzo dużo. Nie tylko w ciągu ostatnich trzech lat od katastrofy smoleńskiej, ale również znacznie wcześniej. I jak zaczęłam, proszę Państwa, występować z wnioskami o dodatkowe informacje, okazało się, że w każdej z tych spraw występują służby specjalne. One, funkcjonariusze tych służb pojawiają się w każdym przypadku. Nie ma takiej sprawy w tej książce, która jest tutaj opisana. I dlatego się te sprawy też znalazły, gdzie by nie było funkcjonariuszy służb specjalnych i to, co ciekawe, P R L-u. Nie ma w tej książce, jak ja czytałam, jak ja w ogóle czytałam akta, nie pojawiają się ludzie nowych służb. Znaczy oczywiście pojawiają się ludzie nowych służb, ale ci, którzy zostali zweryfikowani przez bardzo, przez właśnie dziurawe bardzo sito weryfikacji i, i one, oni przeszli do nowych służb. Opisuję, to wszystko się zaczęło, proszę Państwa, w osiemdziesiątym ósmym roku, tak mi się wydaje, kiedy ja tu wspominam o spotkaniu, które pierwsze opisał Sławomir Cenckiewicz z Piotrem Wojciechowskim. Oni dotarli do dokumentów, z których wynika, że w osiemdziesiątym ósmym roku, jeszcze przed okrągły, tuż przed, w przededniu Okrągłego Stołu, wysocy funkcjonariusze wywiadu Służby Bezpieczeństwa nawiązali kontakt z Amerykanami i obiecali wiernie służyć, że przechodzą na stronę Amerykanów, że odchodzą od Moskwy. Był to Gromosław Czempiński, Sławomir Petelicki i Aleksander Makowski. Wydaje się, że jeżeli chodzi o śmierć generała Petelickiego, przyczyn należy szukać w przeszłości, jak wielu innych. Jak wielu innych w tej książce, dlatego że począwszy od Andrzeja, od zabójstwa Piotra i Aliny Jaroszewiczów, gdzie widać, proszę Państwa, no, tragiczne, totalne zaniedbanie. To jeśli po prostu Państwo jak będą czytać, to zobaczycie, no, jakby wszyscy funkcjonariusze, którzy tam przyjechali, celowo zacierali ślady. Że było to tak robione, jak, żeby, żeby w ogóle nic nie znaleźć. Jak ja czytałam to, po, to już rozpadające się akta, bo te akta, no jakby nie było, mają dwadzieścia parę lat. Jak czytałam te akta sądowe, łącznie z ekspertyzami sądowymi, z protokołami sekcji, z tymi wszystkimi oględzinami, stwierdziłam, że to cud boski, że i tak cokolwiek z tej sprawy jeszcze wyszło. Proszę Państwa, że coś się jeszcze zachowało, jak tam przychodzili funkcjonariusze, palili papierosy w miejscu, gdzie leżały, gdzie były jeszcze ciała i zakiepowali papiero-, papierosy butami, no.
Znaleziono, zabezpieczono na przykład ślady, prawda, że takie ślady krwi, okazało się, że to funkcjonariusze weszli butami i roznieśli po domu. I to okazało się po prostu, że to wszystko było, wszystko było związane, to już robota y, policji, tak, i prokuratury, i prokuratury. Kolejne sprawy, które też się y, pojawiały, jeżeli chodzi o, o sprawę, o ten, ten cień tajnych służb, jaki głosi tytuł, to jest y, to, że ofiarami w niektórych przypadkach byli ludzie, którzy byli pracownikami tychże służb. Jak wspomniany Sławomir Kwiatański, który właśnie mija, proszę Państwa, rok od jego śmierci. Jak Andrzej Stuglik, pierwszy wypadek opisany tutaj. Każda, każdy rozdział to jest tragedia, tragedia ludzka, tragedia rodzin, bo w większości te sprawy nie zostały rozwiązane. To nie jest tak, że mamy tutaj zabójców, mamy motyw, mamy zbrodnię i wszystko jest wyjaśnione. Mieliśmy sprawę, ja wracam do sprawy Jaroszewiczów, dlatego że to jest taka dla mnie i dla wielu ludzi sprawa taka wzorcowa, jak działają służby w trzeciej R P. Kiedy jest napisane, że znaleziono dokument rosyjski, ale tego dokumentu do akt nie załączono. Kiedy oddaje się synowi, który odkrył ciała rodziców, kasetkę z czymś, on twierdzi, że to są rodowe klejnoty. Prokurator tego nie otwiera, wyciąga z sejfu i mu przekazuje. Mamy tylko protokół przesłuchania. Jak po wielu latach policja chce, chce jeszcze raz się pochylić, policjanci z Archiwum X, młodzi zapaleńcy, bo to są przeważnie młodzi policjanci, to jest też nadzieja nowych służb, którzy chcą robić, wracają do tych starych spraw, otwierają sprawę Jaroszewiczów, okazuje się, okazuje się, że proszę Państwa, nie ma y, folii daktyloskopijnej, czyli odcisków palców, mówiąc kolokwialnie. Ktoś ukradł, ktoś, nie wiem, zagubił odciski palców, które zostały zabezpieczone w domu Alicji Piotra Jaroszewiczów. Mamy y, też y, jedną z hipotez, a mianowicie archiwum w, Rado, w Radomierzycach. Archiwum w Radomierzycach to jest, proszę Państwa, archiwum, gdzie przyjechali w czterdziestym piątym, czwartym albo piątym roku Piotr Jaroszewicz, Zbigniew bodajże Steć, o ile dobrze imię mówię, i Jerzy Fonkowicz. Trzech wojskowych przyjechało do archiwum, do pałacu w Radomierzycach, gdzie było w tym pałacyku archiwum wywiadu francuskiego, zabezpieczone przez hitlerowców wywiadu, między innymi wywiadu francuskiego, ale nie tylko, bo również był wywiad dwójki, czyli polski. Materiały bardzo dokładne, no, które mogły być też materiałami obciążającymi dla wielu ludzi. I prace, nie tylko to były akta osobowe, ale również wyniki operacji wywiadowczych. I tak się dzieje, proszę Państwa, że najpierw ginie w bardzo brutalny sposób zamordowany Piotr Jaroszewicz i jego żona, później ginie w bardzo brutalny sposób zamordowany Jerzy Fonkowicz, rzekomo przez narkomanów, którzy weszli do jego domu na głodzie, i ginie zamordowany przez nieznanego sprawcę pan Steć, który jest przewodnikiem w Sudetach. I nikt, który był w, w Radomierzycach, który wykrył w archiwum, nie, nie żyje w tej chwili.
To jest jedna z hipotez. I, I znowu mamy służby, tym razem rosyjskie. No przecież wiemy, proszę Państwa, że zarówno Piotr Jaroszewicz, jak, wy, jak e, pan Fonkowicz, to byli żołnierze informacji wojskowej. A informacja wojskowa to przecież jest krew z krwi e, służb, służb sowieckich. Czyli mamy tu służby sowieckie. W przypadku generała Petelickiego też są przecież y, służby, tak? I to przecież on wiele, wiele lat był funkcjonariuszem wywiadu P R L-owskiego. Był do tego stopnia zagrożeniem, że nie wpuścili go do Wielkiej Brytanii. Brytyjczycy odmówili mu prawa wjazdu w latach osiemdziesiątych. Także to nie było tak. Jego ojciec przecież walczył, jak to sam mówił i pisał w papierach, z bandytami w Świętokrzyskim, czyli z oddziałami W I N u i Armii Krajowej. Mamy również y, ciąg Śmierć w cieniu Smoleńska. Absolutnie dziwne historie. I ja, proszę Państwa, już widzę, że będzie, ta książka będzie miała nowe wydanie za dwa lata, może, może trochę wcześniej. Byłam ostatnio na Śląsku i okazuje się, nie wiem, czy Państwo kojarzycie taką historię, to ona jest tam wspomniana, pana Wróbla, naukowca, którego syn zamordował. I okazuje się, proszę Państwa, że ten syn jest zamknięty w klinice, gdzie dyrektorem jest żona, znaczy matka jego. Żona zamordowanego pana Wróbla, więc to też jest po prostu, ja się zwróciłam do, do prokuratury, ale nie, nie dostałam dokumentów, bo jeszcze trwało postępowanie. Są wypadki, są takie właśnie jak na przykład, jeżeli chodzi o pana Petelickiego, to ja bazowałam na podstawie materiałów I P N owskich, bo tam są, zachowały się teczki pracy, teczki oficera, teczki funkcjonariusza Służby Bezpieczeństwa, więc to jest bardzo bogaty materiał, ale nie wszędzie miałam dostęp do akt śledztwa. Udostępnili mi akta śledztwa, jeżeli chodzi o Leppera, bardzo ciekawe. Właśnie udostępniono mi akta śledztwa dotyczące Stupnika i szeregu innych. Sekuła, absolutnie arcyciekawa sprawa również, Ireneusz Sekuła, gdzie mamy, proszę Państwa, opinię biegłego patomorfologa, to jest jeden z najbardziej znanych i najlepszych w Polsce lekarzy tej specjalności, pan Paweł Krajewski, który stwierdził jednoznacznie, że nie jest w stanie powiedzieć, jaka była, ja, co się stało. To znaczy równie dobrze Ireneusz Sekuła mógł się sam postrzelić, ale równie dobrze ktoś go mógł zastrzelić. I dziwne różne przypadki, które się pojawiają przy takich sprawach, że ginął Klisze, z, z liczba, on, on został przewieziony do szpitala na szaserów szpitala wojskowego. Jest we wszystkich szpitalach takie zarządzenie, że jeżeli ktoś przychodzi z ranami postrzałowymi albo pchnięciu nożem, to trzeba zrobić zdjęcia tych ran. No i okazało się, że nie było wtedy aparatu, no kliszy aparatu, nie wiadomo, czy ktoś wyjął. Mamy również przypadki, proszę Państwa, gdzie, gdzie jest taka sytuacja, że w tych wszystkich tak zwanych samobójstwach w celach, Okazuje się, że nie działał monitoring na przykład. Akurat w tym czasie. Akurat w tym czasie była wyłączona kamera, akurat był w takim miejscu, gdzie nie sięgała kamera. Więc ten, te tajne służby, które się pojawiają, tak jak mówi każdy, że to nie jest mój wymysł, tylko to wynika z materiałów dowodowych. To każdy mógłby sobie pomyśleć, że ktoś sobie to wymyślił. Nie, proszę Państwa, oczywiście ta książka jest, można było stworzyć fantastyczny serial, bo to jest na fakt, dlaczego taki, taki byłby dobry? Dlatego, że to jest na faktach oparte. No proszę Państwa, jeżeli ja dostaję uzasadnienie umorzenia sierżanta chorążego Zielonki z wywiadu wojskowego, który się okazuje był wcześniej, co wynika z jego teczki funkcjonariusza żołnierza drugiego zarządu Sztabu Generalnego, który był wcześniej razem z e, późniejszym szefem W S I Konstantym Alejczykiem na misji w e, Afryce. I okazuje się, że prokurator, że biegły z, z Instytutu Zena, to jest Instytut Ekspertyz Sądowych w Krakowie, który robi między innymi ekspertyzy, które jednoznacznie wykluczyli obecność generała Włosika w kabinie, bardzo solidny instytut. I tenże biegli z tego instytutu jednoznacznie pisał, nie jesteśmy w stanie stwierdzić przyczyny zgonu osoby, o której się, czyli sierżanta chorążego Zielonki. A mimo to prokurator pisze, że to było samobójstwo. Na jakiej podstawie? Nikt tego nie wie, prawda? I to nie jest tak, że my tutaj jakieś, że ja tutaj rozwijam jakieś spiskowe teorie. Wręcz przeciwnie, ja się starałam w tej książce, proszę Państwa, nie wskazywać na możliwe jakieś jednoznaczne hipotezy czy jednoznaczne y, zakończenie. Ja zostawiam Państwu do myślenia tutaj, żeby Państwo sami wyciągali wnioski. Macie zestaw dokumentów, macie zestaw, proszę Państwa, podanych faktów. Faktów, które zostały ustalone przez śledczych, część przez dziennikarzy, ale to wszystko ma pokrycie w dokumentach. I sami Państwo będą się zastanawiali, co się tak naprawdę stało. Na pewno zauważycie, bo to jest, to wiele osób mi mówiło, że tych służb specjalnych nie da się, no w ogóle nie, da, nie można od nich odejść, bo i one, one są widać, a przede wszystkim ja się starałam również oddać atmosferę, bo ja nie ograniczam się tylko w tej książce tylko i wyłącznie, proszę Państwa, do momentu śmierci, tylko staram się przybliżać postacie całe. Jak ci ludzie, czym oni się zajmowali, jak trafili, jak trafili do służb, konotacje rodzinne. I to pokazuje, że wiele z tych osób albo od zawsze niemalże funkcjonowało w tym środowisku służb, albo w pewnym momencie się zetknęło i na pewno te służby miały wpływ na dalsze ich losy i na pewno miały ten związek ich z śmiercią. Jaki? Ja na to nie odpowiem, ale na pewno miały i zobaczycie sobie Państwo, czy, czy były przyczyną, czy były skutkiem, czy wręcz były zaangażowane w śmierć tych ludzi. Można odczytać, także że zachęcam do, do przeczytania książki. Proszę o pytanie, bo ja mogę mówić bez końca.